Hej, hej. Eee, <laughs> no właśnie, wracamy powoli do YouTube'ów i chciałbym was tutaj zapytać o kilka spraw. To będzie taki odcinek, w którym sobie po prostu pogadam i zadam kilka pytań. Po pierwsze, primo, jak mnie słychać, czy dobrze mnie słychać, jak z głośnością wszystkiego. To jest bardzo istotne. Po drugie, primo. Eee, gdzie to się, kurde... O! Po drugie, primo. Z czego zagrać następną serię, jakąś najbliższą serię, bo planuję serię z Hearts of Iron. Na pewno pojawi się Imperator Rome. Coś, coś się z niego pojawi jeszcze, nie wiem co. Bo szkoda by tego nie zrobić. Ale resztę, resztę pozostawiam wam do wyboru. Mam tu sporo gier, możecie sobie przyjrzeć, spauzować, zobaczyć. No. Musi... Dajcie mi znać, jak to wszystko słychać. Kurde, ale mi te F P S-y spadły. No mniejsza. Jak to wszystko słychać? Losa mam pięćdziesiąt procent, jest bosko. Muszę popracować nad tym kompem, bo to jest dramat. I co najważniejsze, jakoś niedługo myślę, że powinien pojawić się odcinek, odcinek, o właśnie, powinien się pojawić poradnik do tego modowania, który obiecałem. Obiecałem wam poradnik, zrobię wam poradnik, będzie poradnik, boom. Także to będzie raczej krótkie, ja sobie tylko trochę pogadam i postrzelam. Na tych F P S-ach to będzie dramat. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Może trochę zupgrade'uję komputer za sto lat. Jak przestanę jeść trociny i piasek. No, wracając. E, pojawi się długo wyczekiwany poradnik do modowania. Dajcie mi znać najlepiej w komentarzach. E, od czego zacząć? Od czego zacząć? Na pewno zaczniemy sobie jakiś takim... Pierwszy odcinek będzie raczej taki prosty. Na zasadzie jak zacząć moda, jak zrobić własny kraj. Może. Co do reszty kolejności, to jest totalnie zależy od was. Totalnie zależy od was. To chcecie zobaczyć, to zobaczycie. Ostrzegam, że nie jestem jakiś boski. Aj kurde. Nie, nie mogę na tyle F P S-a grać. Mm. Ostrzegam, że nie jestem jakiś boski w tym moddingu. Ogarniam jakieś podstawy i postaram się, postaram się wam też je przekazać. Tak, żeby wszyscy byli zadowoleni. Mam nadzieję, że wyjdzie jak trzeba. No, e... i to chyba było na tyle. To by było na tyle, tak mi się wydaje. E... Będę musiał wszystko ogarnąć. Całe te dźwięki, nie dźwięki.
Bo tak samo widać, zmieniłem mikrofon, słuchawki, wszystko, wszystko zmieniłem praktycznie. Także muszę z tym dojść do ładu i mam nadzieję, że mi pomożecie. Także no, żeby nie przeciągać, to było na tyle. Widzimy się już niedługo, najpewniej po majówce, żeby na spokojnie sobie wszystko zacząć. Także no. Dzięki za uwagę, za jakikolwiek feedback, za wszystko. I do usłyszenia.